Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z gry Assassin's Creed Odyssey. Dziś będziemy kontynuować nasze przygody w tym pięknym świecie zwanym Elysium, czy też krainie, nie wiem, czy to jest świat, czy tylko jakieś miejsce na jakimś innym świecie. Pojęcia nie mam, jeśli wiecie, to mnie poprawcie. A tak czy inaczej porozmawiamy z Hekate. Ciekawe jest dla mnie bardzo, co ona kombinuje, bo coś kombinuje, o czymś nam nie mówi. I mam nadzieję, że coś nam powie odnośnie tego, co obecnie kombinuje i co przed nami ukrywa. Bo no, nie będę kłamał, że mnie to niezwykle ciekawi. A dobra, wespnijmy się tutaj. Okej. Okej. Czyli ona jest dalej. No dobra, no to trochę słabo. Bo myślałem, że ona jest w tej jaskini, a jednak nie jest. No trudno, to musimy przejść inną drogą. Pytanie, czy jak tu się wespnę i tu przeskoczę, to czy będę mógł się wspiąć po skałach? Wygląda, jakbym miał się nie móc wspiąć po nich. No dobra, ale chyba się uda. No to na szczęście. Dobra, jest dobrze. Dawaj. No już prawie. Dobrze, świetnie. W ogóle 18 lutego będę najprawdopodobniej jechał na zooegzotykę do Wrocławia, więc jak będziecie, to być może jest szansa, że się zobaczymy. Jeszcze nie jestem pewien, czy na pewno pojadę, ale chciałbym sobie kupić brachypelmę. To jest taki ptasznik, taki fajny, grubiutki, spokojny.
Off we go now.
A chciałbym kupić brachypelmę Emilię dokładniej. Tylko i wyłącznie po to, żeby nazwać ją Emilka, ok? Dobra.
You've had your alone time. Tell me what's next.
You're keeping up. Good. There's one more place we must weaken Persephone before our time together draws to a close. Her most devoted followers are gathering in a villa near Persephone's embrace. These are the most vile humans in Elysium that serve her every whim and dark desire.
Are they under her possession?
You might say they're more obsessed than possessed. But if you're thinking you can save these humans, you're sorely mistaken. Persephone's hold on them is too strong.
Whatever gets us closer to bringing down Persephone.
I'm glad you see reason.
So what do you have in mind for Persephone's followers?
Poison in their wine should do the trick. Unfortunately, the wolf nearby ate the last of my aconite. You'll need to hunt it and extract the poison from its liver. The symposium shouldn't be too difficult to infiltrate, but once you're there, try to blend in with the other Persephone-obsessed humans.
I'll find the poison and infiltrate the symposium.
Don't worry. There'll be plenty of time to leave once the humans start drinking. Good luck.
Brzmi ciekawie. Okej, azyl Ferai na szlaku Hypnosa. Pytanie, azyl jest tutaj. Północny zachód od szlaku. Okej. Pytanie, które miejsce to jest ten szlak? Tunel jakiś tam. Coś tam. O nie. Czyżbym znowu nie mógł znaleźć? Na łączce to jadu. Nie wiem, gdzie jest łączka to jadu. I no nie wiem, gdzie jest północny zachód od szlaku Hypnosa. Nie wiem, gdzie jest szlak Hypnosa. To jest zatopiona świątynia. Nie. Nie. Jest nieodkryte miejsce ciągle. Północny zachód. Nie wiem, to można powiedzieć, że na przykład tu? Musimy się przejechać kawałek, niestety. Mogę ją zabić? Chyba nie. <laughs> Och, jak ja lubię testować takie rzeczy. Dobra, przejedźmy się tam koniem. Podkrywajmy te pytajniki. Jak podkrywamy pytajniki, no to na pewno będzie nam później łatwiej dowiedzieć się, gdzie jest ten szlak Hypnosa. Chyba że ten szlak Hypnosa to jest to. Tak, to jest to. Północny zachód, czyli to jakby to było to. Ten pytajnik. Okej, dobra. Tak oświeciło mnie przez chwilę i się domyśliłem. Nie było zbyt trudne. Pytanie tylko, czy to jest na pewno to miejsce. No, Ikaros jakoś nie chce się pokazać. Północny zachód. No to jest północny zachód, prawda?
Tak, no to jest północny zachód. No dobra, no to się wespnijmy, chociaż powinno być, że jestem blisko miejsca, ale nie ma, że jestem blisko miejsca, to jest ciekawe. Jest, dobra, łączka to jadu, odkryto lokalizację. Lokację. O nie, będę cały czas teraz ziewał. No, kurde. Mam dzisiaj trochę więcej czasu. Nie chcę ziewać, naprawdę, wybaczcie mi, ale jestem jakiś cholernie zmęczony. Ale fajny sęp. No, biedne wilczki. Weźmy sobie go. Niestety nie ma tu silniejszych zwierząt niż te wilki żałosne. To jest jakaś świnia. Północny zachód, na łączce to jadło. O, to jest ten.
Here it is.
Dobra, nie widziałem go w ogóle. A ten jest śmierdzący, fajnie. Dobra, nie żyje.
That's the poison. Now I've got a symposium to attend.
Okej, czy ja mogę tam zrobić fast travela w tym kierunku? Niestety nie.
Another one.
Okej. O, naprawdę, ja nie chcę ziewać, no jasna cholera. Co to jest za miejsce? Już myślałem, że to jest jakieś fajne ten, a to dupa. Zagrałem sobie w jakiegoś Total War'a w ogóle. Tam jest to, to tam możemy sobie przejść. Oczywiście nie będę skakał do wody, lepiej skoczyć na głupi ryj na skały. Będzie szybciej. Mój wilk, jak widzicie, skoczył za mną, tylko się trochę zablokował. O, tutaj już się teleportował, niczym wilki w Minecrafcie. I tu się teleportujemy. No nie no kurwa, nie chcę ziewać, naprawdę, sorry. Noż jasna dupa. Nie chcę ziewać. Nie wiem, co zrobić, żeby nie ziewać. Ja tego nie kontroluję. No właśnie, tak jak i teraz. Och, jedyne co mogę zrobić, to zrobić to ciszej i przestać mówić, kiedy ziewam. No ale to mój komentarz w takim razie będzie do dupy kompletnie. Jestem niepocieszony wobec tym faktem. Dobra, zsynchronizujmy sobie to miejsce. Piękne widoczki, zobaczysz na pewno. Tak, na pewno odpaliłem nagrywanie, nie odpaliłem streama. Kiedyś już tak zrobiłem. Ale się połapałem na szczęście.
Szybka podróż odblokowana, świetnie. No i teraz lecimy tam, ale fajne w ogóle takie osiedle. Czy to miejsce przeniesie nas tam? Oby. Mam nadzieję, że nie, no, nie powinno nas przenieść w dół. Dobra, spójrzmy i uwaga, uwaga, biały ekran oczojebny. Dobra, jesteśmy chyba tam, gdzie powinniśmy być, dokładnie. Dokładnie tak. Święte Sanktuarium, 348 PD. Ciekawe, jaki level bym dobił, na przykład jakbym miał, nie wiem, level na przykład 10 i nagle wyruszył sobie na podróżowanie po całej mapie i odkrywanie wszystkich lokacji. Dobra, jesteśmy. Dzień dobry.
A fresh face. Is this your first time at a Devoted Follower Symposium?
Yes.
Don't look so nervous, friend. Why don't you go meet some people and then we will toast to our new arrivals? Oh, if you're at a loss for words, let other members know whether you think Adonis or Hermes is Persephone's soulmate. We debate that for hours here.
Adonis? Dziwnie. Okej, dobra. Zatruj to jadem wino w dzbanach. Nie miałem wejść do środka? Nie. Mapa świata niedostępna. Ciekawe, czy jak wypuszczę do tego wilka, to zacznie ich zabijać. Oni tu rozmawiają, okej. No może gdzieś tutaj na dworze będą te... Nie, tu mi pokazuje. O, dobra, w tym dzbanie, taki wielki. O kurde. Myślałem, że to będzie taki dzbaneczek normalnie malutki jak na herbatę.
Tell me, stranger, who do you think Persephone's soulmate is? The god or the human?
Hermes! He clearly adores Persephone.
Thank the gods! Someone here with some sense. Hermes doesn't get his due. He would follow Persephone to the end of the underworld.
Okej. Strzelałem. Ale pewnie po prostu pojawiłby się inny dialog, gdybym nie trafił. O. Nie widzę tu więcej takich samych dzbanuszków. Ale widzę taki dzbanuszek.
Settle an argument, friend. We just got word that Persephone is expanding her palace. Should she build into the east or west of Elysium?
O cholera, tego to ja nie wiem. Jakie to ma znaczenie? Ku wschodowi.
Only the best for Persephone, so east.
What? No! There's nothing for her to see in the east. What's she going to stare at? Hekate's hovel? <laughs> That makes no sense.
Okej. Dobra, ale nic się nie stało. Miałem 50% na to, że trafię, 50% na to, że nie trafię. Raz trafiłem, raz nie. Więc jest git. Okej.
Did you hear that Persephone refused Hades an invitation?
To pewnie tutaj ostatnia kropelka.
I know they're old rumors, but what do you think of the whispers that Hekate seeks to steal Persephone's throne for herself? Anyone who can't see that Hekate is trying to rule Elysium herself is blind.
Persephone? Blind? How can you say such a thing? She has molded Elysium into paradise. She's a visionary.
Dobra, nie było najgorzej. Mogło być gorzej. Jedna na trzy odpowiedzi jest poprawna. To może mnie nie zabiją. <laughs> Dzień dobry. Wróciłem.
I'm ready for the toast.
You know, everyone is saying what a great conversationalist you are. So knowledgeable about Persephone. You'll be a perfect fit here.
These people really don't seem as corrupt as Hekate made them out to be.
Everyone gather to toast our new members.
To Persephone.
To Persephone!
Ciekawe, czy było dobre.
What? Hekate said it would take time to sink in. I'd better get out of here before
Ona coś leci w chuja. Coś mi się nie podoba z tą Hekate. To chyba ostatni raz, kiedy się jej słuchałem. Wydaje mi się, że z jednej strony ona chciała z nami współpracować, ale z drugiej zaś strony nasze cele zaczynają się coraz bardziej rozbiegać. Swoje na zwierzę nie żyje, no trudno. Kto by się spodziewał, że to gówno nie zdechnie. Dobra, leżeć. Teraz twoja kolej. Ale ładnie dostał. Świetnie. Teraz już tylko ten jeden. O, nie dostałem. Ciekawie. Byłem chyba centralnie w tych kółkach. Dobra, zostałaś ostatnia, koleżanko. Gini. Ale się fajnie wszyscy porozkładali. Dobra, skóra, kieł wilka, coś tam. Siedząca mi na ścianie muszka. Czekajcie, muszę ją zabić. Muszę ją zabić, bo mnie będzie później wkurwiać.
Hekate owes me answers. The symposium wasn't at all what I expected. Why do I get the feeling I've been played?
Zdychaj, suko. Jestem mordercą. Zabiję ją z zimną krwią i wiecie co? Nie żałuję. Nie, później będzie mnie wkurwiać i latać mi przed monitorem. Pomów z Adonisem. Pomów z Hermesem. Jak w Hadesie. Dobra, pomówmy z Adonisem. Zróbmy to. Czy ja mogę się gdzieś fast travelować, żeby było szybciej? A w kierunku punktu. Gdzie jest punkt w ogóle, bo nie widzę. Co jest? Jestem ślepy. Pomów z Hermesem. Chyba że gra mi nie pokazuje tego punktu na mapie. On jest dokładnie tam. Dokładnie w tym kierunku. Tutaj jest, ok. To możemy się tutaj przenieść. Będzie 100 razy szybciej. Jak zawsze ziewanko. Koniecznie, szczególnie w trakcie loadingu, kiedy nie ma żadnego dialogu, kiedy nic się nie dzieje, trzeba jeszcze bardziej zanudzać, tak, żeby wszyscy wychodzili z tego filmu. Ale jestem cudownym twórcą. <laughs> No nic nie poradzę, no. Czasami tak mam.
Te najbardziej rozpoznawalne znaki danego twórcy. Ja mam ziewanie. <laughs> Kto tyle razy ziewa na odcinkach, jak nie ja? No nikt. Okej, w końcu jesteśmy na miejscu. I tak teraz znowu musiałem ziewnąć. Again. Nie wiem, co jest ze mną nie tak. Dzień dobry, panie przyjacielu. Co masz mi pan do powiedzenia?
There she is.
How's Leonidas fitting in?
Morale's never been higher. Scouts are reporting Persephone's influence is weakening across Elysium. You're definitely causing havoc out there.
I won't rest until it's done.
You know, I'm starting to think Elysium isn't such a bad place with you in it.
I'm starting to see why Persephone won't let you leave.
Wait a moment. Whose side are you on?
Teraz to nie wiem, co wybrać. Chcę stąd wyjść po prostu, jak inni.
Where I'm going, there's no love like yours waiting for me. <laughs>
Perhaps you're going to the wrong place.
So tell me, what's the right place?
<laughs> I wouldn't know. Aphrodite, she's not too fond of sharing. Let's focus. We have a bit of a situation to deal with.
Of course we do.
Persephone's guards have cut off supply lines, overtaken hideouts, secrets and locations she couldn't possibly have known without inside help. We suspect there is a spy in our midst.
Who?
One is a messenger. She was sent with crucial information to one of our camps. When she didn't return, we sent a scout. The entire camp was killed, and she was nowhere to be found. The other is a blacksmith. Soldiers love to gossip while getting their blade sharpened. We think he may have overheard some of our plans.
That's a good start.
They both have homes in the village. Return to me once you're done.
Okej. Ale tym zajmiemy się już w następnym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek się wam podobał. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia. No i cześć.